Halo, halo, siemano, dzień dobry, z tej strony Polstar, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale ze snajpera. No i cóż, wymieniłem lunetę na bardzo dalekosiężną <clears throat> lunetę z ekstremalnym powiększeniem. No i cóż, może mi to w końcu jakkolwiek pomoże. No i tak, zrobiłem rozeznanie. Zrobiłem rozeznanie tutaj. Tutaj mamy tego Tylera, tutaj mamy tą babę, którą trzeba sprzątnąć. No i patrzcie tylko na to, ile tutaj jest wrogów. No ale od czegoś trzeba zacząć, nie? Tu mamy Izabelę Sanchez, którą mamy zabić, żeby wykonać kontrakt i dostać 60 tysięcy za to, że zabijemy Izabelę Sanchez i spierdolimy po prostu. Ale problem polega na tym, że musimy zabić nie tylko Izabelę Sanchez, ale także uwolnić Tylera Taylora, który jest potrzebny im po prostu bardzo. A to rodzi wielki problem, tak na dobrą sprawę, bo o tyle, o ile same zabicie Izabeli Sanchez nie jest jakimś wielkim problemem, o tyle na przykład już uwolnienie Tylera już jak najbardziej jest. No i teraz trzeba tak, trzeba pomyśleć teraz, kogo by tu najpierw zlikwidować, tak aby... No i dzień dobry, panie snajperze, witam. Ile my mamy... Oho, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, ile ja mam do ciebie? Zaraz, zaraz. Ile ja mam do ciebie? Kurwa, nie wiem.
Sanchez is on the move.
Copy that.
Do not, repeat, do not let her reach Tahir.
Acknowledged.
Aha, dobra.
Take her out. Or give her something to think about.
Okej, ona już się tam zbliża.
Terminator distract. I'm on it.
No to, czyli musimy ją zabić, dobra. Mamy ją? Tak, mamy ją. Dobra. Okej.
Sanchez is dead.
One less threat to worry about. No need to be discreet now. Secure the prisoner at all costs.
O kurwa mać.
I'll try.
No dobra, wiedziałem, że tak będzie. No ale dobra, mamy zaliczone chociaż jedno. No i już chuj.
I couldn't get him out. Tahir didn't make it.
Bollocks. He was mission critical.
No ale dobra, wiecie co? Nie no, wrócimy tutaj spokojnie. Idziemy tutaj tylko... Idziemy tylko oddać ten. I musimy jeszcze uwolnić Tylera, tak?
Mobilizing search. Stand by.
No dobra, ale Izabela Sanchez zabita. No ale jeszcze pozostaje Tyler do wyeliminowania. Kurwa mać. Dobra, przydałoby się kupić jakąś kolejną snajperkę. Ty, serio? To ma takie małe obrażenia? O kurwa. O, potrzebujemy 110 tysięcy, dobra. No wiecie co? Nie, dobra.
Job done. On the move.
Good work, Raven.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, musimy jakoś tutaj uwolnić Tylera. No kurwa, patrzcie, oni wiedzą, że my tu jesteśmy, dobra. Tyler został zabity. Kurwa, nie wiem co teraz. Tego snajpera trzeba zajebać, o. No nie, dobra. Będziemy musieli jeszcze raz do tego podejść. Kurwa mać. Dobra, oni poszli tam.
Splash those hostiles. Tahir is grounded till you do.
Nie bardzo to możliwe.
Raven, sort. No need to be discreet now. Secure the prisoner at all costs.
I'll try.
Czekajcie.
Awaiting orders, clear.
Dobra, Sanchez też zabita. Okej.
Sanchez is dead.
Good. Now focus on Tahir.
Dobrze, dobrze.
Get him out of there.
Sure. Count on it.
Teraz jeszcze tylko Tyler.
Out.
Dobra.
Dobra, kolejny. Może tym razem się uda, może tym razem się uda.
Charlie 3 to base. We have a sniper somewhere between zones 5.
Dobra. Okej. Gdzie jest Tyler?
Hard copy. Recon for location. Defensive stance. Out.
Dobra, może Tyler uciekł. Może się udało tym razem. Może tym razem się udało. Tak jest. Mamy to. Wzgórza timing. Opuść region. Tak. Mamy to. <laughs> Dobrze. Dobrze w chuj. Ej, co jest? Ja pierdolę, nie, no kurwa, naprawdę? No trudno.
Raven, we need to hurry. The data you pulled from Hellstrom's servers has revealed time-sensitive objectives. We found Tahir, our friendly journalist. They're holding him at a black site in the Sacri Desert. They're interrogating him, but so far he's not broken. Isabella Sanchez is commanding.
Control. I'm approaching the village OP.
Ja naprawdę nie wiem, jak ja mam to zrobić.
I'm approaching the village OP.
Remember, we need Tahir alive and Sanchez dead. That will be a crippling blow to Rashida's morale.
Killing the enforcer is pretty straightforward. It's Tahir I'm worried about.
We managed to get word to him. He's expecting help.
Let's hope he acts when he gets it.
We know his guard has a set of keys. Drop him and Tahir should react, but do it quietly. They'd rather kill him than let him go.
He'll still need to get out of the village.
That's why you're on Overwatch. Clear him a path, remove any obstacles.
Copy that. Setting up. I have eyes on Sanchez.
I'd prioritize her before Tahir. She will execute him if she receives the order, or if she thinks he's escaping.
Understood. One shot, one kill it is.
Send when ready.
Control, hold. She's going inside.
Then persuade her she needs to be outside.
Let me work on something. Raven out.
Nie przekonało jej to zbytnio, tak? Strzelimy sobie tam. Ale to chyba nie wszyscy w ogóle, bo tam mi się zaznaczył, no jeszcze tych, właśnie tych będę musiał zlikwidować jakoś.
I can see what looks like a prison. Gotta be where they're holding Tahir.
Can you see his guard?
Roger that.
That's your target. Check angle, wind, and bullet drop.
You sure Tahir's expecting this?
As sure as we can be.
Ready.
Dobra, trzeba ich po kolei likwidować w takim razie.
The place is swarming with hostiles.
You'll improve Tahir's chances if you thin the herd.
Copy that, Control. Free fire on any targets of opportunity.
But do it silently. Trigger an alarm and Tahir won't last long.
Roger. So no screw-ups.
If you do, your window's gonna close fast.
Dobra. Dobra, okej. Zaczynamy powoli eliminację, ale to kurwa... Nie wiem.
Drugi strzał. Gdzieś tu był przy pomoście. Tam był. 1032, czyli 1000. Dobra, trzeci. <clears throat> Ten jest czwarty. 1000, no tutaj jest. Niech tylko niech stanie, tylko niech stanie. Czekamy, niech stanie sobie. O, stanął, dobra. Kolejny, czwarty. Okej. Tam mamy kogoś zaniepokojonego? A nie, to jest ta Izabela Sanchez, dobra. Nie chcę jej tutaj zabijać, tylko ja chcę... Wiecie co, ja bym tych skurwysynów rozproszył, tylko jak? Oni się w ogóle nie przesuwają. Gdzieś w pobliżu jest, kurwa, coś, co może ich rozproszyć. No tych może rozproszyć na przykład spadająca beczka.
Sanchez is on the move.
Copy that.
Do not, repeat, do not let her reach Tahir.
Acknowledged.
Take her out. We'll give her something to think about.
Terminator distract. I'm on it.
Ale kurwa, odwrócenie Dobra, okej. No ale to raczej mało prawdopodobne w ogóle, żeby się udało.
Sanchez is dead.
One less threat to worry about. No need to be discreet now.
O.
Secure the prisoner at all costs.
I'll try.
Ale może, kto wie, może teraz się uda, no jak... Nie wiem, no jestem niezbyt, kurwa, pozytywnie nastawiony na to, niestety.
Tahir is out of his cell. Maintain overwatch.
I will.
Dobra, jeden. Drugi pad, kolejny. Jak najszybciej trzeba ich wykończyć, wszystkich, no to poradzić.
Delta Mike, Delta Mike, there's a sniper in Sector 7. Clear.
Kurwa, że nie mogę skurwysyna.
Copy that. Mobilizing search. Stand by. Out.
Dobra. Okej, dobra, tu jest skurwiel, dobra. Tego chuja trzeba zajebać. Dobra. No kurwa. No nie przeładowuj mi teraz w takim momencie, ja pierdolę. Dawaj, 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 dawaj.
Base, Sierra 1. We have a sniper on us. Over.
Dawaj, chłopie.
Roger that. Alerting nearby sectors.
Dawaj, chłopie.
Search from cover. Out.
O, pięknie, tak, ukryj się, dobrze. Nie ma nikogo na moście, nie ma nikogo. Wieżyczki, kurwa, wieżyczki, wieżyczki, kurwa. Pociski AMP, proszę bardzo. Jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Wieżyczki AMP, gdzie, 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 gdzie? Gdzie one? Tu są. Jebane wieżyczki. Dobra. Okej, dawaj, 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 Tyler. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jedziesz, jedziesz. Jedziesz, dawaj, chłopie, dawaj. Gdzie, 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 gdzie? Gdzie? Tu jesteś, dobra, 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 brawo, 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 chłopie, dawaj. Udało się, udało się. No dawaj, stary, dawaj. Nikogo tu nie widzę. Dobra, ładnie jest. O
Mission accomplished.
nie!
Good work today. You can
Dobra, okej, żeby go nie zauważył. Jest, kurwa, udało się.
check your map for coordinates. Concentrate. Tahir is almost there.
No i zajebiście. Jeszcze ten. Jeszcze kurwa wyzwanie zrobiliśmy. <laughs> To jebanie. Udało się. Bang, kurwa. Bang, bang, bang. Ale to była ciężka misja, ja pierdolę, nie wierzę. To była tak ciężka misja, że to jest chuj, nie? Kurwa, nareszcie, no ja pierdolę. To było najgorsze, to było najgorsze, kurwa, to było najgorsze. Czekajcie, dobra, wyposażenie. Kupmy sobie w końcu jakąś nową snajperkę. Jeszcze lepszą niż ta, którą mamy teraz. 133 tysiące, proszę bardzo. Okej, dawaj. Dawaj. No i proszę bardzo, kurwa. Wiadomo, na co teraz można wydawać kasę, kurwa. Normalnie. I teraz mamy 6000. No za 6000 raczej nic nie kupię. Ale wezmę sobie pocisk przebijający. W razie W. Kamuflaż to sobie wezmę ten. Lufa. No to tutaj nie mamy szans, żeby cokolwiek kupić. A jeżeli chodzi o lunetę, to do tych... Kurwa, tylko na krótki dystans, 600 metrów, co? Ech. No nic, trudno. Będzie jak będzie, no. Ulepszenia, no właśnie, ulepszenia. A propos ulepszenia, to weźmiemy sobie tą astro soczewki. To sobie weźmiemy. Jeżeli chodzi o zwiat, jeżeli chodzi o wsparcie i ukrycie, to sobie weźmiemy infiltrator, czyli uniwersalny kamuflaż. Tak, tu sobie weźmiemy jeszcze... Czekajcie, bo zaraz kurwa... Kieszeń na amunicję pozwala nosić więcej specjalnej amunicji, no właśnie. No kurwa, 5 punktów kosztuje tam. I o, niedobrze. Zaawansowany kamuflaż. Raven staje się trudniejszy do wykrycia na suchym terenie. Poproszę. Dobra. No i mamy jeszcze to. Dobra. Kurwa, ceramiczny. Aha, albo to, albo to, tak? Dobra. Dobra, okej, no to co? No to uniwersalny kamuflaż, zaawansowany kamuflaż, no i dobra. Okej. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Bardzo wam dziękuję, że byliście tu razem ze mną. Łapki w górę, kochani, komentarze w szczególności, bardzo was o to proszę. To był ciężki materiał, ciężki odcinek. Trzymajcie się, widzimy się w Dead Island jutro. Widzimy się jutro w Dead Island, także wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej hej.